Nazywam się Rafał Grzybowski, jestem absolwentem Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie. Dyplom obroniłem na Wydziale Grafiki w pracowni miedziorytu. Przedstawiona praca jest moją pracą dyplomową magisterską pod kierunkiem profesora Krzysztofa Tomalskiego, doktora Kacpra Bożka i doktor Marleny Biczak. Temat pracy nawiązuje do rozważań dotyczących dziedziczenia cech wielopokoleniowej wspólnoty genów, zakorzenienia, pokrewieństwa, pamięci przemijania. Jest próbą zachowania pamięci o sobie, a także o przodkach. W pracy zestawiam swój portret z portretami przodków w linii męskiej. Fotografia jest dla mnie znakiem, sposobem na spotkanie z twarzami. Twarze można nosić w sobie. W chwili refleksji, kiedy chcemy wspomnieć bliskie nam osoby, poszukujemy je w pamięci. Nakładając portrety na siebie, tworzę swoisty międzypokoleniowy palimpsest. W pracy staram się pokazać całość przez indywidualne, graficzne podejście do każdej osoby i jednocześnie wykazać podobieństwa i różnice zbiorowym portretem, wieloportretem. Jest to nasz osobisty zbiór cech, nie tylko fizycznych, tych widzialnych, ale także cech charakteru, raz bliskich, innym razem różniących się nawet diametralnie. Impulsem do stworzenia pracy stał się kredens mojej babci, w którym na szybie przyczepione były fotografie moich przodków. Te statyczne obrazy mówią bardzo wiele, a ja sam doszukuję się w nich jeszcze więcej, patrząc na nie jak na własne odbicia. Może wystarczy tych kilka zdjęć, wspomnień i wyobraźnia. Może właśnie ten niepełny obraz wzbudza potrzebę refleksji i twórczej reakcji.